No właśnie skończyły się oficjalne obchody, ale one nie zakończyły naszego dnia radości, dnia szczęścia. Myślę, że samo zakończenie, w którym uczestnicy zaczęli tańczyć, wskazuje na to, że to jest właśnie radość z istnienia, z trwania i z tego, że musimy dalej trwać, musimy dalej tworzyć jedność i razem wspólnie tworzyć przyszłość.
Ktoś, kto będzie dziekanem, a będzie 50-lecie, nie wiem, czy mu się uda przebić tą imprezę.
Bardzo dziękujemy wszystkim naszym gościom za obecność. Myślę, że wszyscy, podobnie jak my jako organizatorzy, jesteśmy z tego bardzo szczęśliwi, ponieważ zarówno koncert, jak i wykład profesora Śliwińskiego, myślę, że były naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie.
Jeszcze raz dziękuję wszystkim organizatorom, Adamowi Puchalskiemu, całej komisji, PR-owcom, Marcinowi Trydeńskiemu i wszystkim innym, którzy pomogli w organizacji imprezy. A wybór artysty przypisuję sobie. <laughs> I powiem wam, że nawet w 10% nie myślałem, że to jest tak trafny wybór. Dziękuję bardzo.